Niebywałe rzeczy dzieją się na finiszu kampanii przed pierwszą turą wyborów prezydenckich. Ibris, nadworna sondażownia Platformy Obywatelskiej, usiłuje rozpaczliwie dopasować swoje prognozy do rzeczywistości i na przestrzeni trzech dni opublikowała aż trzy różne sondaże, które mają jednak wspólny mianownik. W każdym Rafał Trzaskowski traci, Karol Nawrocki zyskuje, reszta kandydatów daleko i raczej bez zmian. Jednak najważniejsze i najciekawsze jest to, co dzieje się w polityce. Zaraz pokażę Państwu, jakimi degeneratami i dewiantami otacza się Rafał Trzaskowski. Nie w swojej zdemoralizowanej partii Platformie Obywatelskiej, ale w osobiście przez niego dobranym sztabie wyborczym. To będą informacje szokujące i dla wielu z Państwa ohydne, za co przepraszam, jednak trzeba o nich wiedzieć. Pokażę również, jak wypranym z zasad i bezwzględnym człowiekiem jest sam Trzaskowski. Przy okazji wyjdzie na jaw, że jest do szpiku kości zakłamany, ale to już przecież nikogo nie zdziwi. Te kwestie wypełnią nam pierwsze cztery minuty programu, natomiast w drugich czterech pokażę materiał, o który niezmiennie proszą Państwo w komentarzach pod moimi filmami. I choć trochę mnie to dziwi, spełnię tę prośbę, bo będzie to znakomity kontrapunkt do pierwszej części. Tomasz Gdula, serdecznie zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów i na którym nie boimy się mówić o rzeczach kontrowersyjnych i trudnych. Na początek proszę pozwolić cytat. Masz coś? Mam. Napisz, co ty lubisz. A co masz? Mef i krople. To, co Państwo widzieli, to wedle dziennikarzy śledczych zrzut ekranu z telefonu komórkowego Michała Marcinkiewicza, najbliższego współpracownika Rafała Trzaskowskiego, który w jego sztabie wyborczym odpowiada za organizację wszystkich najważniejszych wydarzeń, w tym spotkań z wyborcami. Po godzinach Marcinkiewicz ma się umawiać na homoseksualne schadzki, zachęcając do nich swoim, jak zapewnia, dwudziestodwucentymetrowym przyrodzeniem oraz oferując dla wzmocnienia doznań substancje psychoaktywne, mef, edron oraz krople, czyli L S D. A jeśli dołożymy do tego, że najbliższy współpracownik Rafała Trzaskowskiego jest ze Szczecina, z tego samego miasta, z którego pochodzi Sławomir Nitras, to kółko zaczyna się zamykać i zaczyna nam grozić to, że do Pałacu Prezydenckiego wprowadzi się niebawem ćpun wraz ze swoim dealerem.
Jesus Christ almighty. They're back.
Good.
W wydanym w internecie oświadczeniu Marcinkiewicz stanowczo zaprzeczył, jednak nie poddał się żadnym badaniom toksykologicznym, które wykluczyłyby, że w jego organizmie znajdują się substancje niedozwolone. Tymczasem dzisiaj na godzinę osiemnastą zwołana została nadzwyczajna sesja Rady Miasta Warszawy, na której z całą pewnością nie pojawi się Rafał Trzaskowski, ale na której omawiana będzie skandaliczna kwestia kamienicy przy ulicy Marszałkowskiej sześćdziesiąt sześć. Zostało z niej wyrzuconych kilkadziesiąt rodzin pod pretekstem remontu i już nigdy lokatorzy tam nie powrócili, ponieważ budynek ten, liczący cztery tysiące metrów kwadratowych, wart jest sto milionów złotych i z punktu widzenia Rafała Trzaskowskiego oraz jego współpracowników bidole i zwykli ludzie nie mają prawa zamieszkiwać tak wyjątkowo cennych nieruchomości. Trzaskowski w swej bezduszności winny jest również temu, że podlegli mu urzędnicy skierowali do sądu wniosek o eksmisję kilkuosobowej rodziny z ulicy Zakroczymskiej w Warszawie, w tym sześcioletniego Tomka, tylko dlatego, że zmarła jego babcia i rzekomo wygasło prawo do zajmowania lokalu komunalnego. Właśnie ten pozew był w kopercie wręczonej przez Karola Nawrockiego Rafałowi Trzaskowskiemu, ale pozew cały czas nie został wycofany. Tymczasem państwo cały czas piszą mi w komentarzach, że nie potrafią znaleźć filmu, w którym Karol Nawrocki wyjaśnia do spodu sprawę kawalerki w Gdańsku. Ponieważ jest to dziesięciominutowy film, to zrobiłem tutaj czterominutowy skrót.
Pan Jerzy był człowiekiem z trudną przeszłością. Przez wiele lat zmagał się z chorobą alkoholową. Poznałem go w dwa tysiące ósmym roku, bo był naszym sąsiadem. To zawsze z jego strony wychodziła prośba o pomoc, bo nie lubił litości. Mieszkanie było lokalem komunalnym. Pan Jerzy był jego najemcą. Nie miał pieniędzy na jego regularne opłacanie. W dwa tysiące dziesiątym roku poprosił mnie o pożyczkę na wykup, żeby miesięczne koszty były niższe. W dwa tysiące jedenastym roku w testamencie zapisał mi cały swój dobytek, w tym mieszkanie. Nastąpiła jednak okoliczność, której do tej pory ze względu na dobro Jerzego nie ujawniałem, którą jednak w związku z tym, że kwestionuje się moją uczciwość i czyste w tej sprawie intencje, ujawnić muszę, bo ma decydujące znaczenie dla tej sprawy. Pod koniec dwa tysiące jedenastego roku pan Jerzy trafił do aresztu. Obawiał się, że przez to, także przez długi, straci to mieszkanie i skończy jako bezdomny na ulicy. Dlatego sprawa sprzedaży mieszkania przyspieszyła z jego inicjatywy. Mam tu listy. Cześć Karol, jak wiesz, zostałem aresztowany. Dlatego proszę, przyjdź na widzenie do aresztu śledczego przy ulicy Kurkowej dwanaście. Celem przekazania Tobie kluczy od mojego mieszkania dwunastego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Cześć Karol, piszę do Ciebie w związku z przesłaniem paczki odzieżowej, a więc chodzi o następujące rzeczy.
Torba turystyczna, czajnik, dresy. Jeszcze jedna ważna sprawa. Okulary są na stoliku pod telewizorem. Pozdrowienia dla całej twojej rodziny oraz znajomych, Jerzy. Ze względu jednak na chorobę alkoholową pana Jerzego i jego pobyt w areszcie ustaliliśmy, że sto dwadzieścia tysięcy złotych za to mieszkanie wykazane w akcie i potwierdzone przez Jerzego, żebym przez następne lata kwotę tę sukcesywnie przeznaczał na utrzymanie mieszkania i doraźne wsparcie życiowe Jerzego. Chyba nikt przy zdrowych zmysłach nie wyobraża sobie, żeby tak duże pieniądze zostawiać osadzonemu w więzieniu człowiekowi zmagającemu się z ciężką chorobą alkoholową. To rozwiązanie absolutnie zgodne z prawem, według którego po zawarciu umowy strony same między sobą regulują docelowy sposób zapłaty. Było uczciwe, optymalne i gwarantowało zapewnienie panu Jerzemu dachu nad głową i tak było realizowane przez ponad trzynaście lat. Zaufał mojemu słowu, że do kiedy tylko będzie chciał, to mieszkanie będzie do jego dyspozycji. Mieszkał w nim, a ja nie miałem do niego kluczy. Przez lata je opłacałem, nie czerpałem z tego żadnych korzyści. Dziś nadal stoi zamknięte przez niego, nie przeze mnie. Wyłudzacze czy cwaniacy mieszkanie pana Jerzego dawno by sprzedali albo umieścili w nim swoją rodzinę. Ja natomiast nawet nie miałem do niego kluczy. Tak się nie zachowują czyściciele kamienic. Nie wszystko da się przewidzieć i prawdą jest, że po tym jak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zostałem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej i przeprowadziłem się do Warszawy, zdarzały nam się dłuższe okresy, w których nie mieliśmy kontaktu. Zawsze jednak odwiedzałem pana Jerzego w święta, nieraz ze swoimi synami, niekiedy dzwonił do mnie z prośbą o pomoc, nawet kiedy byłem za granicą, wysyłałem wtedy swojego kolegę, Grzegorza. Gdybym był takim, jak kreują mnie dziś niechętne media, to czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, cztery lata po formalnym zakupie mieszkania, podpisałbym kolejne zobowiązanie do opieki pana Jerzego do śmierci? W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku udałem się do niego z życzeniami, nie zastałem go w domu. To się wcześniej również zdarzało. Tym razem jednak umieszczono go sądownie w domu pomocy społecznej i nie mógł do mnie zadzwonić. Mam żal, że mnie o tym nie poinformowano, mimo że w telefonie pana Jerzego był kontakt do mnie, a osoby, które grzebały w jego rzeczach, nie wykonały tego jednego kroku, zwykłego telefonu z informacją. W sprawie pana Jerzego zrobiłem to, co potrafiłem. Z ludzkiego odruchu pomocy drugiemu człowiekowi. Moje czyste intencje użyto do polowania na mnie, a pośrednią ich ofiarą stał się pan Jerzy.
Proszę o łapki w górę oraz o komentarze.